W dniu wczorajszym doszło do niecodziennego zdarzenia na terenie lasów Nadleśnictwa Włocławek. Leśniczy Leśnictwa Ruda podczas wieczornego objazdu swojego terenu w pewnym momencie zobaczył niecodzienne zwierzę przy drodze. Zatrzymał się, myślał w pierwszej chwili, że jest to jakiś pies nietypowy. Zwierzę podskoczyło, usiadło i leśniczy oniemiał. Zrobił kilka zdjęć w momencie, kiedy ochłonął. Okazało się, że jest to kangur.
No, kangur to jest. Coś niemożliwego. Czy ja jestem w Australii?
No tutaj jeszcze nie mieliśmy takiego przypadku. Pierwszy przypadek kangura w podwłocławskich lasach. Zrobił kilka zdjęć, nagrał krótki filmik. Zaczęliśmy poszukiwać właściciela tego zwierzęcia. Jest to nietypowe zwierzę jak dla lasów tutaj włocławskich, jak również dla lasów w Europie. Okazało się, że jest to uciekinier z Zielonej Szkoły w Goreniu. Do dnia dzisiejszego trwają poszukiwania tego zwierzęcia. Zarówno pracownicy Zielonej Szkoły, jak również pracownicy Nadleśnictwa Włocławek poszukują go. Jest to samiec około 2-3-letni, który jest oswojony z ludźmi, nie jest niebezpieczny dla ludzi. Niemniej apelujemy dla wszystkich osób, którzy ewentualnie mieliby możliwość go zobaczyć, o kontakt z Nadleśnictwem Włocławek, względnie z Zieloną Szkołą w Goreniu, tak aby pracownicy mogli podjechać i zabrać to zwierzę do miejsca, gdzie pierwotnie powinien się znaleźć. Na terenie naszych lasów jest wiele różnych ciekawych miejsc, wiele ciekawych zwierząt, niemniej jest to na pewno ciekawostka na tegoroczne wakacje.